Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiejszy odcinek jest bardzo praktyczny. Chcę pokazać pacjentom, jak krok po kroku nagrać swój oczopląs telefonem. Jakiś czas temu pokazałem odcinek pod tytułem Jak pacjent może pomóc lekarzowi zdiagnozować swoje zawroty głowy i pokazałem w nim, że pacjent w domu może nagrać smartfonem swój oczopląs podczas ataków zawrotów głowy. Państwo zaczęli to robić masowo, dostałem wiele filmików, ale robią to Państwo intuicyjnie. A dzisiaj chcę pokazać, jak zrobić to krok po kroku w sposób taki merytoryczny i usystematyzowany. I teraz zobaczmy, tu jest nasza pacjentka. Pacjentka siedzi na leżance bądź łóżku czy tapczanie. Musimy przygotować sobie wałek, taki powiedzmy z grubego kocyka albo ręcznika i w ten sposób umiejscowić go na leżance, żeby pacjentka po położeniu się położyła tutaj swoje barki, a głowa była wygięta do tyłu. Załóżmy sytuację pierwszą, kiedy pacjentka jest sama w domu i chce sfilmować oczopląs swoim własnym smartfonem. Musi wykonać generalnie dwa manewry. Manewr Dix-Hallpike'a oraz manewr Roll Test. Manewr Dix-Hallpike'a diagnozuje otolity w kanale tylnym, a Roll Test w kanale poziomym. Pozycja siedząca, wyprostowana, robimy manewr Dix-Hallpike'a. Bierzemy smartfon do ręki, włączamy nagrywanie. Pacjentka skręca głowę w prawą stronę. I teraz szybko kładzie się na plecy, cały czas filmując oczy. Jeśli pojawi się oczopląs, to czekamy do jego wygaśnięcia, a jeśli nie, to czekamy 20 sekund. Powrót do pozycji siedzącej. Dobrze. Teraz głowa w lewą stronę skręcona o 45 stopni. I z tej pozycji pacjentka szybko kładzie się na plecy. Filmowanie oczu. Filmowanie trwa przez 20 sekund co najmniej lub do czasu wygaśnięcia oczopląsu. Powrót do pozycji siedzącej. Głowa na wprost. Koniec filmowania. Dobrze, to był manewr Dix-Hallpike'a, czyli pacjentka zdiagnozowała kanały tylne, a teraz kanały poziome, czyli boczne. Wałek przesuwamy do tyłu w ten sposób, żeby głowa na nim wylądowała, czy się znalazła. Dobrze. Pozycja wyprostna. Pacjentka przygotowuje smartfona, włącza nagrywanie. I teraz pacjentka szybko kładzie się na plecy. Głowa jest na wałku, czyli jest uniesiona do góry. Pacjentka filmuje oczopląs, jeśli jest.
Teraz szybki skręt głowy w prawą stronę. Pacjentka cały czas filmuje. Jeśli jest oczopląs, to do czasu wygaśnięcia oczopląsu lub przez 20 sekund, jeśli go nie ma. Powrót do pozycji wyprostnej. Znowu sprawdzanie, czy jest oczopląs. I szybki skręt głowy w lewą stronę. Filmowanie oczu przez co najmniej 20 sekund lub do czasu wygaśnięcia oczopląsu. Pozycja na wprost. Koniec nagrywania. Dobrze. To jest sytuacja, kiedy pacjentka jest sama w domu, a teraz załóżmy, że jest ktoś jeszcze w domu, kto może pomóc. Wtedy ta osoba bierze swojego smartfona. Pacjentka ma wtedy większy komfort, ponieważ może skupić się na samym manewrze, na prawidłowym wykonaniu sekwencji ruchów, natomiast ta druga osoba będzie filmować. Powiedzmy, to będę ja. Przygotowuję smartfona, włączam nagrywanie. I teraz pacjentka zrobi manewr Dix-Hallpike'a na stronę prawą. Ja już się tu muszę przygotować. Głowę skręcamy w prawą stronę i szybko kładziemy się na plecy. O! I w tym momencie, kiedy pacjentka się położyła z głową skręconą, ja zbliżam smartfona do oczu pacjentki i filmuję. Jak długo? Przynajmniej 20 sekund lub do czasu wygaśnięcia oczopląsu, jeśli się pojawi. Dobrze, ta sekwencja ruchów dalej jest taka sama, jak przed chwilą pokazałem, tylko że filmuje osoba druga. Takie nagranie mogą Państwo później wysłać do lekarza bądź pokazać na wizycie, co z pewnością ułatwi zdiagnozowanie Państwa problemu. A tymczasem to już wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.